Cześć widzowie, a w tym materiale zapraszam na przegląd oferty narzędzi Parkside dostępnych w sklepach Lidl od soboty dwudziestego szóstego kwietnia, ale na końcu przejrzymy sobie jeszcze to, co będzie dostępne od drugiego dnia świąt, czyli dwudziestego pierwszego kwietnia. Ale zaczynając od soboty, dostępny będzie robot koszący z aplikacją dwudziestowoltowej. Jak widzicie w zestawie akumulator litowo-jonowy dwudziestowoltowy czteroamperogodzinowy, cena tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, pięćset złotych taniej, trzy lata gwarancji. W zestawie przewód ograniczający o długości dwustu metrów, trzysta pięćdziesiąt haczyków mocujących, trzy zapasowe noże ze śrubami do montażu, klucz imbusowy i stacja ładująca. No i tak ten robot koszący się prezentuje. Jak widzicie, on kosi, ty odpoczywasz. Przechodzimy na kolejną stronę, gdzie mamy tak naprawdę akcesoria do tego naszego robota koszącego, a jest nim garaż za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, sto złotych taniej, bo cena wcześniejsza to dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Składany dach umożliwia dostęp do stacji ładowania i panelu sterowania. Tutaj mamy y, jego możliwości, jak możemy odgrodzić mu teren, w jakich strefach ma kosić. Jak widzicie, koszenie punktowe pięć do pięciu zdefiniowanych stref i cały ogrodzony obszar. Przechodzimy dalej. Pozostajemy w tematyce koszenia trawy, bo mamy tu trójkołową kosiarkę spalinową za tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeżeli chodzi o szerokość koszenia, to nie widzę tu nigdzie póki co takiej informacji. Myślę, że taka informacja by się jednak tutaj przydała. Natomiast jeżeli chodzi o wysokość cięcia, to jest to od dwóch i pół do siedmiu i pół centymetra, a jest i szerokość cięcia, nie zauważyłem wcześniej, pięćdziesiąt jeden centymetrów. Przechodzimy na kolejną stronę, bo mamy tu kolejną kosiarkę spalinową, tu o szerokości cięcia trzydziestu dziewięciu centymetrów i wysokość cięcia od trzech do sześciu i sześć dziesiątych centymetra. Więc na tej stronie mamy, jak widzicie, kosiarki do traw. Przechodzimy na kolejną stronę, a tu mamy donicę o średnicy trzydziestu dziewięciu centymetrów, pojemność dwadzieścia trzy litry, trzy wzory za trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy sztuka. Jak widzicie, ich wysokość to trzydzieści jeden centymetrów. No i fajnie, że nie są to trzy różne kolory, tylko rzeczywiście trzy różne wzory. Na kolejnej stronie wąż ogrodowy z zestawem akcesoriów za trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Do wyboru zestaw z wężem o długości siedmiu i pół, dziesięciu lub piętnastu metrów. Poniżej z Parkside'a akcesoria ogrodowe z mosiądzu za dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Do wyboru mamy różne rodzaje, a obok zestaw trzech pędzli, cztery zestawy do wyboru za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Na kolejnej stronie akumulatorowe nożyce ogrodowe czterowoltowe, w zestawie przewód U S B C o długości jednego metra, ostrze do trawy, ostrze do krzewów i osłony ostrzy za sześćdziesiąt dziewięć złotych. No i tu, jak widzicie, mamy również trzy lata gwarancji.
Czas pracy akumulatora pięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu minut, uchwyt obracany o sto osiemdziesiąt stopni, zapewnia ergonomiczną pracę, wymiana noży bez użycia narzędzi, dwa w jednym, przycinanie trawników i kształtowanie krzewów. Na kolejnej stronie piła łańcuchowa tysiąc sześćset watów, w zestawie prowadnica z osłoną, łańcuch i sto osiemdziesiąt mililitrów oleju do łańcucha. Cena sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeżeli chodzi o długość cięcia, to jak widzicie jest to trzydzieści cztery centymetry, maksymalna prędkość łańcucha piętnaście metrów na sekundę, automatyczny system smarowania łańcucha. Poniżej nie mamy z Parkside'a nic, więc myślę, że to możemy sobie pominąć. A na kolejnej stronie z Parkside Performance pistolet zraszający, dwa wzory za dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, maksymalne ciśnienie robocze cztery bary, system szybko złączek trzynaście milimetrów pół cala. Płynna regulacja od silnego strumienia po lekką mgiełkę, odporne na korozję dzięki ocynkowanej złączce oraz wykonaniu z A B S i stali nierdzewnej. Poniżej również złączki, y, do wody z Parkside Performance, złączka rozgałęźnik do węża ogrodowego lub przyłącze kranowe za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Na kolejnej stronie dwudziestometrowy wąż ogrodowy z Parkside Performance za pięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Maksymalne ciśnienie robocze sześć barów. Odporny ten wąż jest na temperaturę od minus dziesięciu do sześćdziesięciu stopni. No i średnica węża około trzynastu milimetrów. Poniżej z Parkside Performance piła do gałęzi, futerał w zestawie, dwa zestawy do wyboru, cena dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Długość cięcia dwadzieścia jeden centymetrów, maksymalna średnica gałęzi dziesięć i pół no, centymetra i trzy kąty cięcia sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt i sto osiemdziesiąt stopni, przynajmniej w przypadku tej tu u góry, natomiast ta poniżej długość cięcia trzydzieści jeden centymetrów, maksymalna średnica gałęzi piętnaście centymetrów. No i pora jeszcze zerknąć na to, co będziemy mieli dostępne od poniedziałku dwudziestego pierwszego kwietnia, y, tylko i wyłącznie online, a będzie to przecinarka plazmowa. Jeżeli chodzi o cenę czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, dwieście złotych taniej, z tym, że tu musimy aktywować kupon. I poniżej również w obydwu przypadkach będziemy musieli mieć aktywny kupon, żeby zakupić akumulatorową wyrzynarkę na akumulator dwunastowoltowy bez akumulatora i ładowarki za sto dziewiętnaście złotych. Jak widzicie, z aktywnym kuponem osiemdziesiąt złotych taniej. No i obok akumulatorowa piła taśmowa na akumulator dwudziestowoltowy bez akumulatora i ładowarki w zestawie. No i taka akumulatorowa piła taśmowa będzie kosztować trzysta czterdzieści dziewięć złotych z aktywnym kuponem. Piszcie, czy coś wpadło Wam w oko, a my widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach. Na razie!